Dzień dobry. Witam Was dzisiaj w bitwie lotniczej, co na moim kanale nie zdarza się zbyt często. I zdecydowałem się na latanie samolotami dlatego, że jest potrzebne do zrobienia wyzwania w Battle Passie, gdzie trzeba sobie postrzelać do myśliwców, szturmowców i bombowców. Trzeba ich zestrzelić odpowiednią ilość, żeby te wyzwanie zaliczyć, a na bitwach naziemnych jest to trudne do zrobienia, zwłaszcza jeżeli chodzi o wyszukanie szturmowców, więc no, z konieczności włączyłem sobie bitwy lotnicze, a filmik będzie bardzo długi, bo też bardzo długa była to bitwa. Od razu muszę też zaznaczyć, że jestem bardzo kiepskim pilotem, bardzo słabym pilotem. Nie oczekujcie tutaj wielkich cudów, no bo po prostu nie potrafię. Robię to, co robię najlepiej jak umiem, a że nie umiem, to wychodzi jak wychodzi. Jest pierwszy szturmowiec przede mną, pierwszy frag. No i następne niestety, jakie tutaj w tej bitwie się zdarzyło, to właśnie, że jest ona bardzo długa. Mocno przekroczyła ustawienia mojej nagrywarki, przekroczyła też maksymalne ustawienia do nagrywania, więc początek bitwy, i to dłuższy początek, będzie nagrywany z powtórki. A tu, jak widać, niewiele widać. Te powtórki z bitew lotniczych w War Thunderze są kiepskie, moim zdaniem. Trudno jest się połapać, co jest grane. No ale jest jak jest i trzeba będzie to przeboleć. Cały czas latam sobie tutaj po niebie, szukam szturmowców, bo szturmowce są najtrudniejszymi samolotami do strącenia i cały czas mam na myśli bitwy naziemne, więc chcę sobie chociaż zapas zrobić, gdyby się nie udało zestrzelić wszystkich innych typów samolotów. No i spoglądam też, co się dzieje za mną. Przeciwnicy są dość daleko, ale nie na tyle, żebym mógł ich lekceważyć.
A lecę w kierunku naszej bazy, dlatego że tam oprócz tego podświetlonego w tej chwili BF-a był jeszcze szturmowiec, o który właśnie chciałem zawalczyć. Kolega Flo Just już mi napsuł krwi w poprzednich bitwach, to jest dobry gracz, przynajmniej jak na mnie. No a w moim wypadku to nie jest wielką sztuką być dobrym graczem, jeżeli się gra przeciwko mnie, bo sam nie umiem. Jakieś trafienia weszły w BF-a. No i BF chyba jest trafiony. Ja niestety też jestem trafiony. BF się rozbił, a ja bez silnika nie mam się co pchać do bitwy. Wysunę podwozie i będę próbował wylądować. Nic mi to w bitwie nie daje, ale przynajmniej będę miał satysfakcję, że w miarę cały samolot znajdzie się na ziemi. I nawet by mi się to udało, gdybym nie fakt, że zacząłem hamować i mój Spitfire w tym momencie się rozbił. Pierwsza stracona maszyna. Następny jest Tyfon, ten lepszy. W tym szablonie tutaj mam ustawione samoloty z BR-em od 3,7 do 4,7, dość nisko, ale lata mi się najlepiej właśnie na tym BR-ze i dlatego takie ustawienia. Podobno na samolotach ta różnica BR-ów aż tak mocno nie boli, więc nie będę też przeżywał takiej dużej rozpiętości battle ratingu. No i następny szturmowiec BF-110. Trochę daleko. Najpierw myślałem, że będzie leciał nad nasze bazy, ale jak się okazuje, zawrócił. A ja jestem coraz bliżej niego. No i niestety dla mnie w tym momencie się rozbił. A tu jest Focke-Wulf 190. Trochę sobie postrzelaliśmy. Focke-Wulf dostał obrażenia.
No i w tym momencie się rozbił. Ja dostałem za tą akcję fraga, no ale jak widać sam miałem pożar. Jeszcze miałem nadzieję, że się ten pożar ugasi. Tyle, że nic takiego się nie stało. Dopadli mnie pozostali czerwoni, no i straciłem tego mojego Tyfona. Następny Spitfire i znowu lecę, rozglądam się, czy gdzieś jakiś szturmowiec by nie chciał podlecieć. Jak na zawołanie pokazał się ME410. Trochę daleko, ale szybko się zbliża. Mam przewagę wysokości nad nim. Jest szansa, że uda się go oblecieć. Niech tylko dołem się przesunie troszkę bliżej. No i właśnie w tym momencie zaczynam nalot na niego od tyłu, tylko że Messerschmitt się wykręcił w moją stronę, nie dałem rady wykręcić za nim. No ale też jestem u niego na ogonie. Troszkę za szybko go dogoniłem. Cały czas lecę za nim. Teraz trafienie już za fraga, ale czerwoni znowu zniszczyli mi samolot. Dostałem pożar i ten samolot straciłem. Jakieś fragi udaje mi się robić. No niestety słabi gracze mają tak jak ja, że oddają za fraga swój samolot. Jeżeli uda mi się zrobić dwóch takich przeciwników strącić, no to już jest sukces. A przede mną IU-2, kolejny szturmowiec, kolejny potencjalny frag. 6 km przede mną, no ale że leci w moją stronę, a dokładnie w stronę bazy. Ta odległość szybko się zmniejsza. Leci za nim jeszcze F-47, no ale ja będę szybszy. Jeszcze trochę skracam ten dystans, wyprzedzam. No i jest trafienie, podpalony. Tylko gdzie on tutaj jest? No nad naszą bazą. Chyba zdąży zrzucić bomby.
Bomby zrzucił, ale kolejne obrażenia, jakie dostał, zamieniły go we fraga. W tym momencie już jest nagranie na żywo z bitwy, będzie cokolwiek lepiej widać z tego, co się w bitwie dzieje. Ja ponownie szukam dla siebie celów. Jak na złość żadnych szturmowców nie widać, za to za naszym BF-em leci P-51. Dolatuję do niego od tyłu, no i zdobywam następnego fraga. Pojawił się Dornier 350, 335. Odlatuję od pola bitwy. Mam włączone przeładowanie działek. No i teraz już dokończę to przeładowanie, zbliżając się do czerwonych. Przede mną jest BF-110, następny szturmowiec. Jest po prawej stronie ten Dornier. Dornier jest daleko, a BF całkiem blisko. Straciłem swojego Tyfona, ale też dostał duże uszkodzenia ten szturmowiec, więc też dostanę za niego fraga, kiedy się rozbije. Przede mną następny A26B. No i niestety to jest bot. Nie wiem, czy boty są zaliczane do wyzwania, ale ponieważ jest przede mną bez żadnej osłony, no to warto by było go strącić. Gdyby miał się do wyzwania zaliczyć, no to zawsze lepiej, żeby był rozwalony. I jeszcze trochę. Trafienie krytyczne, poważne uszkodzenia, no i A26 za chwilę powinien się rozbić.
A mi skończyła się w tym momencie amunicja i muszę uciekać z tego miejsca. A26 rozwalony. No zobaczymy, czy będzie zaliczony. W tej chwili żadnych szturmowców nie widać. Daleko jest BV-238, ale za daleko, 10 km prawie. Nie ma szans, żeby do niego dolecieć. Są tam nasi przy nim, więc na pewno sobie z nim poradzą. Rozwalony BF został jak 3. Zniszczony, ale też załapałem się na bułę. Stracony samolocik i ostatni w tym szablonie, tym razem to ja lecę szturmowcem. Miałem podczepione bomby, nie wiadomo po co, od razu je wyrzucam, żeby mi tu nie przeszkadzały. Firefly całkiem przyjemny samolot, tylko niestety niezbyt fajnie chce się kręcić, ale mam nadzieję, że na tego szturmowca wystarczy. Całkiem duża siła ognia, wsadzone, krytyczne, podpalony. Jeszcze robię nawrót, próbuję za nim lecieć, żeby go strącić, żeby mi tu żaden drużynowy tego fraga nie zawinął. No i ME rozbity, frag zaliczony. Ja się przeładowuję, mam na ogonie dwóch czerwonych. No niestety z tak słabo kręcącym się samolotem nie mam większych szans na to, żeby się wybronić. No i jak widać, straciłem silnik, mocno postrzelane skrzydła. Coś jeszcze próbuję zrobić. Próbowałem się tutaj wykręcić bokiem do atakującego mnie Focke-Wulfa. Nie udało się i Firefly stracony.
Wszystkie samoloty z szablonu już były użyte, teraz będą następne samoloty już z podwójnych użyć. I jak widać, dwaj czerwoni lecą za naszym B-25 nad naszym lotniskiem. Tam na pewno będą robiły swoją robotę pelotki. O właśnie, rozwalony Focke-Wulf. Został jeszcze Hurricane i też zniszczony. A jeśli ktoś zwrócił uwagę na pasek, to no praktycznie bitwę już przegraliśmy. Jeszcze dwa szturmowce, Jer i Junkers 87. No skoro są, to ja będę próbował je dla siebie zdobyć. Tak jak już mówiłem wcześniej, te szturmowce jest dość trudno znaleźć, więc no zakręciłem się właśnie na tym, żeby do nich strzelać. Przede wszystkim Jer bokiem leci, dostał trafienie krytyczne i zginął. Na ogonie w tej chwili jest Junkers. Wykręciłem się, rozwaliłem Junkersa, ale też zahaczyłem o jego kółko. No i w ten sposób straciłem samolot. Cały czas bitwa nie chce się skończyć. Tutaj nad naszym lotniskiem jest jeden czerwony z towarzystwem Spitfire'a, a przede mną jest dwóch przeciwników. Ponieważ lepiej jest grać dwóch na jednego niż jeden przeciwko dwóm, no to zawróciłem w stronę tego Focke-Wulfa i razem ze Spitfire'em mam nadzieję, że go rozwalimy. Potem będziemy mogli się zająć tymi czerwonymi, którzy byli przede mną. A nasz bombowiec jest na lotnisku. Focke-Wulf coraz bliżej. No i rozwalony.
Przede mną BF-109. Było ich dwóch. Gdzie jest ten drugi? No nie bardzo, nie widzę go. Za to BF nie dał mi szansy na postrzelanie. Bardzo skutecznie straciłem ten swój samolot. Nic więcej nie zrobiłem, no ale niestety przy moich umiejętnościach i na tym etapie bitwy raczej większych szans nie mam. Tutaj już zostali tylko najlepsi. Jeszcze raz próbuję strzelać. No i ten tyfon tak się jakoś dziwnie kręci, zamiast wznosić się, kiedy nim tak steruje, to on leci na dół. No i tak dziwnie to wszystko wygląda. Próbuję tego Focke-Wulfa. No weszło poważne trafienie i samolot zniszczony. Ponownie trzech przeciwników przede mną. Bitwa cały czas trwa, co jest dla mnie bardzo dziwne. No ale idzie w sumie nie najgorzej, więc próbuję swojego szczęścia. Trafiony BF i trafiony mój Tyfon. Ciągle czerwonych cała masa, to znaczy trzech. Dla mnie to ich jest bardzo dużo, aż za dużo. No ktoś lepszy może by sobie z tą trójką poradził, ale nie ja. Trafienie. No tak. BF-a to ja raczej nie wykręcę, ale udało się jednak ten samolot strącić. Były tu dwa jeszcze czerwone samoloty, a okazuje się, że jest jeden. Tego z respa, który wyleciał, nie liczę. No i bardzo blisko mnie na radarze widać jedno podświetlenie na przeciwniku, czyli musi być nade mną, już go słychać. Jeszcze próbuję jakichś manewrów, no ale wybronić się przed BF-em przy takiej dużej przewadze wysokości, no to nie przy moich umiejętnościach. Został mi ostatni samolocik. Ponownie ten BF.
Ponownie próbuję do niego strzelać. No ale nic z tego nie wyjdzie. Jeszcze udało się go trafić, tylko że go nie wykręcę. Nie ma o tym mowy. Już jest na moim ogonie, więc mogę się z tym swoim Mustangiem pożegnać. O właśnie. Wszystkie dobre samoloty użyte dwa razy. Ostatni z szablonu, jaki mi został, to jest właśnie szturmowiec Firefly. No ale tutaj żadnych większych szans nie miałem, nie z takimi przeciwnikami. A dość nieoczekiwanie okazuje się, że zająłem w teamie pierwsze miejsce i zrobiłem 14 samolotów przeciwnika plus ten bot. No i udało się w tej bitwie zakończyć wyzwanie Battle Passa. Film wyszedł bardzo długi. Kto chce, niech jeszcze ogląda statystyki, a z mojej strony to wszystko. Cześć.